Jeśli szukasz pokoju i uzdrowienia w swoim życiu, ta modlitwa jest dla Ciebie. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach: wierzę, jako akt wiary. Otwórz swoje serce i pozwól, aby obecność Boga dotknęła Twojej duszy, przynosząc pocieszenie, odnowę i nadzieję. Módlmy się razem i ufajmy boskiej mocy. Wszechmogący Panie, niewyczerpane źródło miłości i miłosierdzia, dziś z pokorą i ufnością zbliżamy się do Ciebie. W chwilach, gdy ciężar życia wydaje się nie do zniesienia, gdy ból i niepewność przesłaniają naszą drogę, zwracamy nasze serca ku Twojej obecności, wiedząc, że jesteś światłem rozpraszającym wszelkie ciemności. Znasz każdą niewypowiedzianą myśl, każdą cichą łzę, każdy zmęczone westchnienie. Jesteś bezpiecznym schronieniem dla udręczonych dusz i odpoczynkiem dla wyczerpanych serc. W Tobie znajdujemy nie tylko odpowiedzi, ale także sens, cel i odnowę potrzebną do dalszej drogi. Umiłowany Ojcze, uznajemy, że życie często stawia przed nami wyzwania, które wydają się większe, niż jesteśmy w stanie udźwignąć. Wewnętrzne konflikty, dawne urazy i otwarte rany zdają się nas pochłaniać, ale nic nie jest poza Twoim zasięgiem. Twoje słowo zapewnia nas, że żadne cierpienie nie jest trwałe, gdy pokładamy naszą ufność w Tobie. Dlatego powierzamy Ci wszystkie nasze troski. Składamy na Twoim ołtarzu każdy fizyczny ból, każdy emocjonalny niepokój i każdą duchową walkę, pewni, że Twoja potężna ręka głęboko i przemieniająco dotyka naszych żyć. Dziś wybieramy otworzyć nasze serca na Twoje działanie. Jak sucha ziemia pragnie deszczu, tak nasza dusza woła o Twój uzdrawiający dotyk. Wiemy, że Twój pokój nie oznacza braku problemów, lecz pewność, że nigdy nie jesteśmy sami. Nawet w najciemniejszych sytuacjach Twoje światło pozostaje zapalone, prowadząc nas z czułością i cierpliwością.
Świat może nas zranić, ale Twoja obecność nas leczy. Okoliczności mogą nas zachwiać, ale Twoje słowo jest solidną skałą, na której budujemy naszą wiarę. Panie, naucz nas ufać poza tym, co mogą dostrzec nasze oczy. Gdy odpowiedzi wydają się odległe, a nadzieja krucha, pomóż nam pamiętać, że jesteś Bogiem, który czyni cuda, nawet w najbardziej niemożliwych sytuacjach. Jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Twoje współczucie nie zna granic, a Twoja miłość otacza nas jak wieczne objęcie. Wiemy, że Twój pokój nie zależy od okoliczności wokół nas, lecz rodzi się z głębokiej ufności w Twoją suwerenność i dobroć. Pomóż szerzyć Słowo Boże, udostępniając tę wiadomość tym, którzy potrzebują uzdrowienia, oraz subskrybując kanał. Podtrzymuj nas, Ojcze, gdy nasze kroki stają się niepewne, a nasze serca wypełniają wątpliwości. Umacniaj naszą wiarę, abyśmy mogli stawiać czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i spokojem. Chcemy być jak drzewa zasadzone nad żywymi wodami, których głębokie korzenie nie są zachwiane przez burze życia. Niech Twój Duch Święty będzie naszym doradcą i przyjacielem, prowadząc nas w każdej decyzji, na każdej drodze i w każdej wewnętrznej walce. W obliczu trudności pomóż nam dostrzec Twoją rękę działającą w szczegółach, które często pomijamy. Daj nam duchowe oczy, abyśmy widzieli Twoją obecność nawet w najtrudniejszych chwilach. Niech każdy niepewny krok będzie zaproszeniem do pełniejszego zaufania Tobie. Niech każdy moment bólu stanie się okazją do doświadczenia Twojego pocieszenia i pokoju, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Panie, wiemy, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach Twoja obecność jest realna i niezmienna. Pomóż nam rozpoznać Twoje znaki, te gesty miłości, które objawiają się w małych codziennych sprawach. Niezależnie od tego, czy jest to przyjazne słowo od niespodziewanej osoby, siła, która przychodzi, gdy jesteśmy słabi, czy niewytłumaczalny pokój w sercu w obliczu burzy.
Niech nasza wiara będzie jak niegasnący płomień, podtrzymywany pewnością, że nigdy nas nie opuszczasz, nawet gdy nasze oczy nie widzą wyjścia z trudności. W swojej nieskończonej mądrości działasz w ciszy, przygotowując ścieżki, których nie znamy, przynosząc uzdrowienie naszym najgłębszym ranom i odnawiając nasze siły. Niech nasze serca będą otwarte na Twoją boską obecność, pozwalając, by Twoje światło oświecało nawet najciemniejsze zakamarki naszego życia. Odnów w nas nadzieję, która pochodzi od Ciebie, nadzieję mocną i niezachwianą w obliczu przeciwności losu. Nawet gdy nasze marzenia wydają się odległe, a modlitwy pozostają bez odpowiedzi, pomóż nam pamiętać, że Twoje plany zawsze są większe i lepsze. Ty jesteś Bogiem, który przemienia łzy w uśmiechy, smutek w radość i rozpacz w odnowę. Twoje słowo jest żywe i potężne, zdolne przynieść pokój zmartwionemu umysłowi i odpoczynek zmęczonemu sercu. Panie, oddajemy Tobie każdą troskę, każdy strach i każdą niepewność. Ogłaszamy, że nic nie jest niemożliwe dla Twojej mocy i że żadna sytuacja nie jest poza Twoją kontrolą. Wzywamy Twoje imię nad naszym życiem, naszymi rodzinami i naszymi domami, aby Twoja ochrona i pokój panowały we wszystkich aspektach naszej egzystencji. Niech Twoje boskie uzdrowienie nas otoczy, przywracając nasze zdrowie fizyczne, emocjonalne i duchowe. Niech ta modlitwa stanie się kanałem błogosławieństw, docierając do tych, którzy najbardziej potrzebują Twojej interwencji. Ufam Twojej niezmiennej miłości i obietnicy, że kiedy szukamy Twojego oblicza, znajdziemy prawdziwy pokój, trwałą radość i pewność, że jesteśmy kochani i chronieni przez Ciebie. Panie, wiemy, że prawdziwe uzdrowienie zaczyna się w sercu. Nie tylko w widocznych ranach, ale także w ukrytych bólach, bolesnych wspomnieniach i niepewnościach, które nosimy w milczeniu. Uzdrów nas głęboko, odnawiając nie tylko nasze ciała, ale także umysły i serca. Usuń wszelkie korzenie goryczy, strachu i rozpaczy, wypełniając każdą przestrzeń Twoją radością, nadzieją i bezwarunkową miłością.
Umiłowany Ojcze, prosimy, aby Twoja obecność otoczyła nas jak płaszcz pokoju. Niech spokój, który pochodzi od Ciebie, będzie jak cichy strumień przepływający przez nasze dusze, zabierając wszelkie troski i lęki. Naucz nas składać nasze ciężary na Twoje ręce, wiedząc, że w Tobie jesteśmy bezpieczni. Wierzymy, że żadna modlitwa nie pozostaje bez odpowiedzi i żadne złamane serce nie jest ignorowane przed Twoim pełnym współczucia spojrzeniem. W tej chwili odpoczywamy w pewności, że Twoja miłość działa w naszym życiu, nawet gdy nie jesteśmy w stanie tego wyraźnie dostrzec. Ty jesteś garncarzem, który z cierpliwością i doskonałością kształtuje każdy szczegół naszego istnienia. Kontynuuj, Panie, przekształcanie nas, odnawianie i wzmacnianie, abyśmy mogli żyć w pełni zgodnie z Twoją wolą. Umiłowany Panie, trwamy w Twojej obecności, uznając, że tylko w Tobie znajdujemy prawdziwy pokój, który nie zależy od okoliczności i nie znika w obliczu burz życia. Twój pokój nie jest taki, jak oferuje świat, ulotny i warunkowy. Jest trwały, wieczny i zdolny przemieniać nasze serca nawet w najtrudniejszych chwilach. To pokój, który uspokaja wewnętrzne burze, ucisza głosy strachu i wątpliwości, przynosząc spokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Zapraszasz nas do pełnego zaufania Twojej opiece. Kiedy powierzamy Ci nasze troski, dzieje się coś potężnego. Nasze dusze odnajdują odpoczynek. Brzemię, które wydawało się nie do zniesienia, staje się lżejsze, bo wiemy, że nie idziemy sami. Twoje słowo przypomina nam, że jesteś naszym pasterzem i niczego nam nie zabraknie. Nawet gdy przechodzimy przez ciemne doliny, Twoje światło nas prowadzi, Twoja obecność nas chroni, a Twój cichy głos prowadzi nas ku bezpiecznemu odpoczynkowi. Panie, pomóż nam pielęgnować to niezachwiane zaufanie. Wiemy, że nie zawsze jest łatwo utrzymać wiarę, gdy wiatry przeciwności się wznoszą, ale Twoja wierność dodaje nam odwagi, by iść dalej.
Jesteś tym samym Bogiem, który otworzył morze przed Mojżeszem, który podtrzymywał Eliasza na pustyni i który wskrzesił Łazarza, gdy wszystko wydawało się stracone. Twoja miłość nie ma granic, a Twoja łaska nie zna przeszkód. Naucz nas czekać z cierpliwością i nadzieją, pewni, że Twoja opatrzność zawsze przychodzi w odpowiednim czasie. Prosimy także o uzdrowienie, które może pochodzić tylko od Ciebie. Nie tylko uzdrowienie ciała, ale także uzdrowienie duszy, które przemienia nasze wnętrze. Uzdrów ukryte rany, które nosimy w milczeniu i które sprawiają, że wątpimy w swoją wartość. Odbuduj naszą tożsamość jako umiłowanych synów i córek, przypominając nam, że zostaliśmy stworzeni na Twoje podobieństwo i że żadna przeciwność nie może zniszczyć Twojego cennego dzieła w nas. Błagamy Cię, Panie, za tych, którzy przechodzą przez chwilę choroby. Dotknij każdej komórki, każdego organu, każdego układu ciała, który potrzebuje Twojej boskiej interwencji. Twoje słowo mówi, że przez rany Chrystusa zostaliśmy uzdrowieni i dziś trzymamy się tej obietnicy z żywą wiarą i odnowioną nadzieją. Niech Twoje namaszczenie uzdrowienia płynie jak rzeka życia, przynosząc zdrowie, siłę i pełną odnowę. Dobry Ojcze, przywróć równowagę naszym emocjom. W dniach niepokoju wlej swój pokój, który uspokaja niespokojny umysł. W chwilach smutku napełnij nas radością, która pochodzi od Twojego ducha. Gdy zniechęcenie próbuje nas pokonać, odnów nasze siły jak orły, które latają wysoko i nie męczą się. Daj nam serce zdolne do przebaczania, kochania i zaczynania od nowa, ilekroć będzie to konieczne. Panie, obdarz nas również łaską bycia narzędziami Twojego pokoju i uzdrowienia w tym świecie tak bardzo miłości. Naucz nas przynosić słowa nadziei tym, którzy są zniechęceni, i oferować gesty dobroci tym, którzy są w potrzebie.
Niech nasze życie odzwierciedla Twoje światło, niech nasza droga inspiruje innych do szukania Ciebie, a nasze czyny będą żywym świadectwem Twojej obecności w nas. W tej chwili wybieramy odpoczynek w Tobie, ufając, że już działasz cudownie w naszym życiu. Składamy na Twoim ołtarzu wszystko, czym jesteśmy i co posiadamy, powierzając każdy szczegół Twojej suwerennej kontroli. Nic nie uchodzi Twojej uwadze, a żadne szczere wołanie nie pozostaje bez odpowiedzi. Ty jesteś Bogiem, który słyszy, odpowiada i troszczy się. Dziękujemy Ci, Panie, za pokój, który wypełnia nasze serca i za uzdrowienie, które już się dokonuje. Dziękujemy, że przypominasz nam, iż nawet w obliczu walk jesteśmy bezpieczni w Twoich potężnych rękach. Niech Twoja obecność nigdy nas nie opuści, a nasze kroki niech będą prowadzone przez Twoją nieskończoną miłość. Teraz idziemy z większą pewnością, wiedząc, że Twoja dobroć i miłosierdzie będą nam towarzyszyć przez wszystkie dni naszego życia. Z wdzięcznością i wiarą kończymy tę modlitwę, pewni, że już działasz potężnie. Teraz zapraszamy wszystkich, których te słowa dotknęły, do subskrybowania naszego kanału i podzielenia się tą modlitwą przynajmniej raz. Niech ta wiadomość o pokoju i uzdrowieniu dotrze do wielu serc i rozprzestrzeni się jak żyzne ziarno, przynosząc obfite owoce. Niech Bóg obficie błogosławi każdego, kto tutaj szukał Twojej obecności. Amen.